Witajcie! Czas na kolejną propozycję na podarowanie komuś lizaka jako prezent w formie takiego uroczego misia, który właśnie ten lizak Wam podaje. Serdecznie zapraszam Was na film. Na początek potrzebna nam biała kartka z bloku technicznego, na której rysuję sobie jajeczko i na nim u góry malutkie jajeczko bokiem, następnie kółeczko, które delikatnie wchodzi na to boczne jajeczko. No i tak powstaje nam miś. Dwa kółeczka to będą jego nóżki, ścięte jajeczko po lewej stronie to jedna rączka, bardzo wydłużone jajeczko po prawej stronie to druga. I jak widzicie, dwa kółeczka u góry będą tworzyły jego uszy. Możecie sobie zatrzymać ten film, kiedy szkic ołówkiem już jest gotowy i mniej więcej rozrysować to ołówkiem na kartce, a następnie, kiedy już wiecie, że wszystko wyjdzie w tym miejscu, w którym wyjść powinno, możecie poprawić swoje kontury ołówkowe czarnym pisakiem, żeby stworzyć trwałe kontury w tych miejscach, w których one być powinny. Jedna łapka jest specjalnie dłuższa, dlatego żeby można było ją zawinąć i żeby ona właśnie podtrzymywała lizaka. Czas na kolorowanie misiaka. Ja wybrałam sobie tutaj kolory, które najbardziej kojarzą mi się z takimi misiami, niedźwiadkami. Oczywiście zanim zaczynam kolorować, czas jeszcze wymazać niepotrzebne ślady ołówka gumką do mazania i dopiero wtedy zabieramy się za kolorowanie.
Kiedy misiu już jest pokolorowany, czas na wycięcie go nożyczkami dokładnie wśród, wzdłuż, nie wśród, wzdłuż tych czarnych konturów. Powolutku, bardzo dokładnie, żeby nie stracić też tego czarnego konturu, on się tutaj przyda, będzie to fajnie wyglądało. Kiedy już wytniemy naszego misia, będziemy powolutku przyklejać lizak, składać rączkę. No i tak naprawdę już niewiele pracy przed nami pozostało. Misiu już wycięty, niepotrzebne ścinki papieru wyrzucam i zakładam rączkę do środka. Sprawdzam sobie, ile będzie jej wystawało, delikatnie ją zaginając, odwracam mojego misia tyłem. No i czas teraz na pokolorowanie jego rączki od tyłu, tak żeby po zagięciu ona również była w kolorze tego misia. Poprawiam też kontur właśnie od tyłu tym czarnym pisakiem, żeby pasował do reszty tego misiaczka. No i czas na przyklejenie lizaka. Wracam z powrotem, nakładam odrobinę kleju na gorąco na tę rączkę i zakładam ją w taki sposób, żeby nie była ona jakby na płasko całkowicie sklejona, żeby została przestrzeń między tą łapką a między misiem na wsunięcie tam lizaka. Gotowy miś z lizakiem możecie podarować na dowolną okazję bliskiej Wam osobie. No a ja powoli się z Wami już żegnam. Dajcie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał i zasubskrybujcie mój kanał po więcej.